Cześć! Dzisiaj będę realizować niesamowite wyzwanie, czyli Full Face Highlighter Challenge. Wszystkie, prawie że wszystkie kosmetyki, jakich użyję dzisiaj, będą rozświetlaczami lub mogą pełnić funkcję rozświetlacza. No, oprócz tam, wiecie, jakiegoś tam korektora, podkładu, czegoś do brwi, czegoś do ust, no bo nie... Bo to taka rama musi być, ale rama, dzięki której wszystko będzie mogło pięknie świecić i błyszczeć. Challenge ten wymyśliła Maria, do której kanału dam wam link oczywiście na dole. Koniecznie sprawdźcie to, ten pierwowzór w ogóle, tego całego łańcuszka, który teraz samoistnie, można powiedzieć, rozprasza się na świecie. Jeśli macie chwilę wolnego albo no dosłownie chwilkę, to przetransformujcie swój makijaż i koniecznie też sprawdźcie, jak to wygląda u was z produktami, które wy macie, albo stwórzcie coś od początku do końca, tak jak ja właśnie teraz. Dobra, zaczynamy. Płynne rzeczy najpierw na twarz, więc trząsę nimi, żeby się pomieszały razem. Użyję odrobinę podkładu Revlon, który da mi kolor i fajne krycie i zmieszam go 1 do 1 z płynnym rozświetlaczem, który jest przecudowny, czyli Becca Shimmering Skin Perfector. Tak. Yeah. I to w całości będzie szło. Czymś muszę pomieszać, czym tu ja pomieszam? Dupką pędzla pomieszam. I całość pójdzie na twarz. Nie zaczynam od oczu, bo nie będę się obawiać, że coś mi jakieś błyskotki spadną mi pod moje dolne powieki, bo będę chciała, żeby i tak, i tak błyszczało tam. Dobra, to lecimy. O, nie umiem z tymi włosami jeszcze się malować. <laughs> Co tu zrobić, żeby ich nie pomalować? Muszę zwolnić tempo. Jest delikatnie, jak na razie, ale pierwsze koty za płoty. Wezmę nadal odrobinę tego troszeczkę rozświetlacza i zmieszam go z korektorem. To jest nowy korektor z Too Faced, Born This Way, i on ma dać nawilżenie i naturalne rozświetlenie skóry, więc idealnie się nadaje właśnie do tego zadania. Mieszam też w stosunku 1 do 1. Gdzie mam tu jakiś pędzel? Gdzie mam tu jakiś pędzel korektora? Bierzemy i rozprowadzamy. Ten korektor jest napisany, że ma wodę kokosową, a ja jestem luzerem, jeśli o to chodzi, bo ja kocham wszystko, co ma kokos. To wygląda naprawdę dobrze. <laughs> Chyba zawsze będę mieszać odrobinę rozświetlacza do moich produktów do twarzy. To znaczy odrobinę, nie tyle co teraz. Dobrze, że ten korektor sam w sobie kryje ładnie, bo inaczej by mi się tutaj tylko świeciło, ale nie zakryło. A tak jest elegancko. <laughs> Uff, mamy to za sobą. Żeby nie zniszczyć, nie zmarnować tego pięknego efektu, nie będę matowić się pudrem matującym, ale użyję czegoś rozświetlającego i wybrałam do tego celu takie kuleczki z Wibo. One działają korygująco, więc też oczywiście mają fajnie na skórę zadziałać i nałożę je delikatną mgiełką równomiernie na całą twarz. Ok, mamy to. No to teraz troszkę konturowania, więc bronzer. Wybrałam najpiękniej iskrzący bronzer z wszystkich, jakie mam i jest to Glazel. Cały świeci. Cały. Więc pędzel do konturowania i lecimy. Oczywiście standardowo pod kościami jarzmowymi, żuchwa i troszkę czułka. I jest git. <laughs> Okej, róż. Najpiękniej różowy rozświetlacz, jaki znalazłam, to siostra Mary-Lou Manizer, czyli Cindy. Jest przepięknie świetlista i różowa, więc będzie idealna. Idealna do tego celu. Normalnie rozświetlacza tego nigdy bym nie użyła, ale używam czasami Mary, żeby połączyć ją z innym różem, który jest matowy, a chcę takiego delikatnego błysku na policzkach. No i jest cudo. I teraz jeśli chodzi o rozświetlacz, no nie możemy zapomnieć tutaj, że chcemy tak przywalić. Więc ja użyję dwóch produktów, jeden na drugi, które siebie nawzajem podbiją i też są najbardziej świetlistymi produktami, jakie posiadam. Pierwsze to będzie Cream Color Base w kolorze Pearl z Maca, który jest kremowy, a na to pójdzie Becca, czyli najbardziej rozświetlający rozświetlacz, jaki kiedykolwiek znałam, i ten jest w kolorze Champagne Pop. Więc najpierw na paluszek nabieram ten kremowy produkt i wklepuję go w miejsca, gdzie powinien iść rozświetlacz, czyli przede wszystkim na kości jarzmowe, łuk kupidyna, grzbiet nosa, odrobinę bródka i środek czoła. No to teraz moja królowa. I pędzel, który jest płaski, ale taki różnie ścięty, więc mogę go użyć do wszystkiego tutaj. Zacznę po kolei, czyli od kości jarzmowych. Tak strasznie żałuję, bo zamówiłam już dobre 2 tygodnie temu chyba rozświetlacz i w ogóle kilka kosmetyków Jeffree Star, ale wszystko mi utkwiło na urzędzie celnym. Ach, a tak myślałam, że dojdą do czasu zrobienia tego filmu. A tu nie, niestety. No już widzę, że muszę poprawić troszeczkę róż, bo teraz tu już go w ogóle zjadło. Nosek, kupidyn, broda i czoło.
No i ślicznie. I tak jak mówiłam, róż musimy troszeczkę naprawić. Cindy idzie w ruch. Twarz gotowa, możemy zająć się oczami. Jako bazy użyję Color Tattoo w złotym kolorze i przytrzyma mi całość i przepięknie świeci. Uwielbiam ten kolor. To jest On and On Bronze i od kiedy się ukazał, jest to jakby mój po prostu najulubieńszy, najulubieńszy cień w kremie w złotym kolorze, a ja złoto bardzo lubię na powieki. Produktu, który użyję jako jasny cień do wewnętrznego kącika oka, będzie rozświetlacz z Lovely. Udajemy, że nic się nie stało. Będzie rozświetlacz z Lovely, który uwielbiam. Golden Highlighter. Kącik wewnętrzny. Ciach i lekko rozproszony ku środkowi. I z drugiej. Dolna powieka troszkę. Ciach. Puchatym pędzlem teraz użyję rozświetlacza, który jest ciemnobrązowy i się nie chce mi tu otworzyć, cholernik. To jest rozświetlacz z Maca, kiedyś dawno z limitowanej kolekcji i on daje rozświetlenie, ale tak jakby bazę ma ciemną. Zresztą widać to na nim. I zewnętrzny kącik oka sobie tutaj przyciemniam nim i rozświetlam zarazem. <laughs> Miałam myśl, żeby zrobić kreskę eyelinerem, ale stwierdziłam, że niepotrzebnie będzie on odbierać uwagę od moich rozświetlonych oczu. I ten sam produkt, zewnętrzny kącik oka, dolnej powieki. Zewnętrzny kącik dolnej powieki. Widzę, że moja szyja mocno odstaje, więc dam jej odrobinę rozświetlacza dla odmiany. Tuszuję rzęsy <laughs> i dokleję te sztuczne, bo ostatnio nie mogę się z nimi rozstać. Okej, pięknie. Klej schnie, a my możemy w tym czasie zrobić piękną ramę dla tego światła, czyli brwi. Tu będę trochę nudna, bo użyję standardowego produktu do brwi, bo nie znalazłam takiego produktu rozświetlającego, który byłby na tyle widoczny, że dałoby się w jakiś sposób zaznaczyć nim brwi. <laughs> Okej. Ale matowe brwi i matowe usta będą z kolei właśnie idealnie podkreślać to, co jest tutaj najważniejsze, czyli rozświetlenie. No i z brwiami i rzęsami od razu lepiej, jest jakaś równowaga. Została mi ostatnia, ostatnia rzecz, czyli usta i przygotowałam sobie trzy takie różne róże, w zależności od tego, co mi podpasuje. Zastanawiam się, który wybrać. A te ciemniejsze będą fajniejsze. Zaraz zobaczymy.
Taki ciach, mam inglotowską pomadkę i z Wibo. I wezmę tą z Inglota, bo jest ciemniejsza. I ten kolorek to jest 15. I to jest taka liquid lipstick matowa. To jedziemy. Ostatni etap. No piękny jest ten kolor. Tak ogólnie rzecz biorąc. Pasuje do tego makijażu, ale ogólnie jest też przepiękny. Nadal podtrzymuję to, że czuję się jak taka rzeźba statua w ogóle. Jeszcze powinnam tutaj sobie ramionka zrobić i tak dalej, ale w sumie ich nie widać teraz, więc wszystko wygląda spójnie. I teraz pytanie, czy iść teraz tak na miasto, bo jest początek dnia jak dla mnie teraz. Wydaje mi się, że i tak dosyć mocno zwracam uwagę i tylko zmatowię sobie twarz i będzie git. No, myślę, że będzie git, bo cała reszta jest w ogóle pierwsza klasa. Piękno rozświetlenia tego mnie zniewala. Klikajcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobał taki makijażowy challenge. Trzeba pamiętać, że makijaż to coś, co codziennie zmywamy i też warto nim się czasami zabawić. Nawet jeśli to nie ma głębszego sensu, tylko po prostu na zasadzie eksperymentu. Koniecznie zachęcam Was do odtwarzania. Koniecznie wrzucajcie Wasze fotki na Instagram, tagujcie, żebym mogła je widzieć i polubić. Koniecznie dajcie znać, jak tam włosy. I którzy z Was już je widzieli wielokrotnie, a którzy dopiero widzą pierwszy raz. Dajcie mi znać. Zobaczę, którzy z Was teraz tutaj oglądających ten film zaglądają na moje inne kanały komunikacji właśnie z Wami, czy skupiacie się tylko i wyłącznie na YouTubie. To myślę, że to będzie ciekawe, bo myślę, że wyjdzie jakaś taka fajna różnica. Tak zakładam, ale to Wy mi powiecie, jak jest. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!